Cześć, witam Was w kolejnym wyborze Turoka. W tym odcinku ponownie Prochorowka. Także jest to tydzień, w którym sponsorem tego cyklu jest właśnie ta mapa. Bitwa na Centurione, Centurionie Action X. Za sterami siedzi pijany pawian. Mamy pięćdziesiąt pięć procent szans na zwycięstwo. Nie ma arty, także wyśmienicie, bardzo dużo heavyków. Także zobaczymy sobie no, bardzo ciekawą bitewkę z rewelacyjnym wynikiem i dosyć ciekawym przebiegiem. Także myślę, że no warto, warto zerknąć oczywiście. Pijany pawian jedzie na środeczek. Będzie wykorzystywał bardzo fajne działo tego Centuriona i zobaczymy sobie, jak się uda tutaj naklepać. Pierwszy strzał weszło czterysta piętnaście. Przypomnijmy sobie parametry działa. Mamy tutaj pociski podstawowe, to są podkalibrowe, dwieście sześćdziesiąt osiem przebicia i trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń. Na hicie mamy trzysta trzydzieści przebicia i na H E ku mamy sto pięć przebicia, czyli całkiem sporo i czterysta osiemdziesiąt uszkodzeń. To jest hash, przepraszam. To jest hash, no taki rodzaj powiedzmy burzaka. Pawian wozi ich sześć, także mogą być przydatne. Na razie spokojnie. Generalnie wiecie, no ta bitwa, jak, jak zresztą mapa wskazuje, tradycyjnie się tak odbywa. Także będzie tutaj dużo jeżdżenia po środku, dużo strzelania z dystansu. No ale wiadomo, że ten czołg to jest taki mistrz troszkę snajpienia. Widzimy, tutaj kolega miał spory ping, około stu, plus jeszcze lagi widzę na serwerze, także na pewno to nie ułatwia, powyżej stu dwudziestu nawet. Także takie mikro przycięcia właśnie są spowodowane tymi mikrolagami. Nie ma się czego obawiać, od arty nie wyrwie, odruchowo chyba się cofa. Jakieś manewry też czasami tak mam, ewentualnie żeby nie dostać z heala. No i oglądamy. Troszkę nam się tutaj musi rozkręcić, na razie bardzo spokojnie. Z obu stron zero zero, nikt nie atakuje, no ale to jest urok tej mapy. Bardzo fajne kamo, naprawdę. Czołg wygląda bardzo zacnie, zobaczcie, bardzo mi się podoba ten model H D. Świetnie zrobiony i ta lampa, i te, te tutaj takie materiał na lufie, fenomenalnie, także kiedyś go sobie na pewno zrobię. To nie ulega wątpliwości. Dobra, mamy wafelka dziewiątego tieru, mamy strzał, osiemset trzydzieści dziewięć obrażeń. Nie straciliśmy jeszcze nic, także czekamy na rozkręcenie tej bitewki. Ona w tej fazie początkowej będzie, tak jak mówiłem, dosyć tutaj taka standardowa, dużo strzelania, ale Poczekajcie później, później nam się to wszystko ładnie rozkręci. Najważniejsze, żeby zadawać jak najwięcej uszkodzeń i wykańczać lufy. tysiąc dwieście na naszym koncie. Także na razie bardzo skromnie, ale będzie tego znacznie więcej. Dwa T D ki tam z tyłu. Niestety poznikały. W ogóle dużo tych czołgów tam z tyłu jest. Tutaj był blindzik. Hill wydaje się pusty. No tutaj odruchowo, jak nic odruchowo, pijany pawian się cofa przed artą. To jest już taki nawyk. To jest nawyk, który yy, wchodzi w krew. Dobra, próbujemy. Udało się strzelić w boczek. Niestety T trzydzieści ze złota się przebiła gdzieś tam z daleka. Działo jak widać stokowe, bo tylko za trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Dobrze, nie był to jak pancer. Widać tą T trzydzieści, także za chwilę będzie klepanko. Skupiamy. Znowu celny strzał na naszym koncie, około dwa tysiące obrażeń. jeden trzy. No i snajpimy dalej. Mamy T trzydzieści, wykończyć lufę. Niestety poszło po wieży. Szkoda, że nie było hesza na wykończenie, wtedy na pewno by udało się, myślę, zabić. Mamy jak pancera bokiem. Weszło. dwa trzysta. Także obrażenia powolutku nam zaczynają rosnąć. Teraz jak Tiger niszczy obiekta czterysta szesnaście, ten wyjechał za daleko, nie miał opuszczania. O dziwo nic nie ma na healu, także bitwa się rozgrywa na środku. Dobra, jest niestety bez obrażeń. Co prawda było zgęszenie, ale bez obrażeń. Jest M sto trzy na healu, można tam sobie oczywiście pomóc. Tak jest. dwa siedemset. Oczywiście w tej bitwie będzie dużo strzałów z dalszego dystansu. Mamy trzy tysiące, czyli już spoko. trzy tysiące, straciliśmy niecałe czterysta hapsów, zamieniono trzy tysiące, także bardzo, bardzo udanie. E siedem pięć bokiem, idealna strzelnica. No i klepiemy, i klepiemy, bo ta bitwa naprawdę tutaj będzie obfitowała w ilość obrażeń, także trzeba je nabijać. Mamy już prawie cztery tysiące, ale niestety bitwa to trzy do siedmiu. Niestety nasza drużyna jakoś nie chce współpracować i delikatnie ginie. Nie mamy już nikogo na healu. Kręci tutaj pawian strasznie, jakby był pijany, że tak powiem. Dobra, M sto trzy. Strzał w policzek weszło. Drugi M sto trzy się odwdzięczył. Pada Morak, na szczęście jest zestaw naprawczy. cztery dwieście na naszym koncie, cztery do siedmiu. Z heala nic nie tłucze, nic na tym healu chyba nie ma. No i co teraz? Cały czas w tym samym miejscu, cały czas szukamy sobie tych wrogów. Jest M sto trzy, widać było garnek, niestety mamy spocika. No i czekamy. Czekamy na rozkręcenie się tej bitewki.
Mamy Jagdtigera boczkiem. M sto trzy troszkę tej bruździ. Mamy Jagdpanzera. Decyduje się Pawian na strzał w Jagdpanzera. Niestety ding. Bardzo ta bitwa jest taka pasywna z obu stron. Nikt nie chce przeatakować, dużo strzelania z daleka. Ale dla Centka to jest tak naprawdę dobra bitwa, taka nie za szybka. Nie z jakimś YOLO rushem. Mamy obiekta siedemset cztery, wtedy można wykorzystać atuty tego działa, które naprawdę jest bardzo celne. Większość strzałów, które Pawian strzelał, jednak było w celu. T pięć cztery Lightweight. Kolejny udany strzał. Mamy przekroczone pięć tysięcy. Niestety cztery dziewięć, także naprawdę fatalnie. Wykończony czołg, wykończona lufa, bardzo dobrze. pięć dziewięć. cztery czołgi straty, to jest, no, to jest niemało. Niestety żadna ze stron nie przejmuje żadnej inicjatywy. Teraz wrogowie zaczynają raszować. No i mamy teraz idealną sytuację, kiedy mamy bokiem czołgi. Będziemy teraz klepać sobie naprawdę pokaźne ilości obrażeń. Także oglądamy. M sto trzy bokiem, jeden strzał, drugi strzał. Mamy przekroczone sześć tysięcy. Plus była podpała. Kolejny strzał trafiony za czterysta pięćdziesiąt trzy. pięć do dziesięciu. Mimo naprawdę klepania dużej ilości obrażeń, nasza drużyna w ogóle jakby nie chce tego wygrać. <laughs> sześć dziesięć. Nie chce tego wygrać, a my robimy za czołg wsparcia, za snajpera. No bo też w takiej roli wydaje mi się ten centek się sprawdza całkiem nieźle. Poszukiwanie pozycji na Jagdtigera mamy. Jagdtigera widać bok. No ding. Bardzo dziwny ding. Przecież przymierzone było bardzo dobrze. Teraz wchodzi, mamy przekroczone siedem tysięcy. pięć czołgów straty. Niestety pięć czołgów straty. Teraz jeszcze więcej chyba. sześć do dwunastu. sześć czołgów niestety straty. Drużyna się składa niesamowicie. Będziemy prowadzić teraz głęboką obronę. Mimo tych naszych obrażeń nijak to nie pomaga w wygraniu. Teraz będziemy próbować grać troszkę tutaj na wieżę w tym dołku. Mamy na środku M sto trzy bokiem. czterysta jeden weszło na szczęście powyżej średniej. Drugi frag. siedem i pół tysiąca obrażeń, dziewięć dwanaście. Nawiązana walka. siedem osiemset. Na tą T pięć cztery raszują teraz ostro czołgi. Znowu mamy pełnego Jagdtigera. Ile tych hapsów ci wrogowie mają? A my już mamy osiem tysięcy dwieście. Także naprawdę solidny, soczysty wynik.
E siedem pięć, dziewięć trzynaście, ginie niestety T pięć cztery, zostajemy sami z T dziesięć na masę wrogów, które, którzy mają masę hapsów. Sytuacja bardzo trudna. dziewięć czternaście, niestety nasz kolega zostaje sam na sześć czołgów ze sporą ilością H P. Obiekt sto czterdzieści zgęszony, teraz E siedem pięć i T dziesięć mają pełno hapsów i będą zaraz na nas jechać. T dziesięć się dinga. Sytuacja fatalnie trudna. Zobaczymy, co z tego uda się jeszcze ugrać. T dziesięć niestety dingnęła, szkoda. Powiedzmy takie sprawiedliwe. Tutaj był ding, teraz T dziesięć ding. No i oglądajmy, czy uda się wybronić. Obiekt siedemset cztery niestety ze złota. Wstyd naprawdę. Karnus wie co, wie co mówię. Każdy obiekt siedemset cztery jeżdżący na złocie to jest dla mnie po prostu wstyd. <laughs> Przy takiej penetracji. Niestety pudło. Baza kapowana, za chwilę z drugiej strony się wyleją wrogowie. Czy uda się pijanemu pawianowi coś jeszcze w tej bitwie ugrać? Mamy osiem sześćset. Walczymy, walczymy, walczymy. Wykończyć lufę. Niestety ding, nie udaje się. Teraz jeszcze E siedem pięć przyjeżdża. Mamy pięćset czterdzieści siedem hapsów. Nie za wiele. Niestety ding. E siedem pięć nas trafia prawie za pięć, zostaje nam pięćdziesiąt osiem H P. Przełączenie na hity. Wykańczamy obiekta siedemset cztery nareszcie. Ten się dingnął w ogóle ze złota, także też trochę farta. osiem siedemset obrażeń. E siedem pięć dostał po włazie. My już jesteśmy na dobicie. E siedem pięć niestety, znaczy na nasze szczęście pudłuje. Wykończony E siedem pięć, dziewięć tysięcy czterysta obrażeń, jedzie jeszcze T dziesięć oraz jedzie E siedem pięć, przeładowanie E siedem pięć wykończony, dziewięć sześćset, T dziesięć full H P, no prawie dziesięć tysięcy obrażeń, sytuacja dramatycznie trudna. Jeszcze jak pancer, jeszcze jak pancer, no. I walka z jak pancerem, ten, <laughs> ten przejeżdża za daleko, walczy pawian, ale niestety ginie. Obejrzyjmy sobie screeny. Walczył naprawdę dzielnie, dużo w tej bitwie zrobił. Odznaka mistrzowska, pierwsza odznaka biegłości, wsparcie oraz duży kaliber, także w tym momencie mamy przegraną w cyklu Wybór Turoka, ale tutaj przegrane mogą być. Obrażenia, prawie jedenaście tysięcy obrażeń, naprawdę wynik fenomenalny. Drużyna nasza zagrała tragicznie. Kolega zrobił jedenaście tysięcy obrażeń, przegrał bitwę i nawet nie było blisko do wygranej, także jeszcze musiałby naklepać ze cztery chyba tysiące. pięć fragów, tysiąc dwieście dwadzieścia jeden expa, z dystansu większego niż trzysta metrów ponad siedem tysięcy sześćset, bardzo dużo. Zablokowany przez pancerz tysiąc sto pięćdziesiąt, zasyty, zasysty sześćset trzydzieści trzy, przejechane ponad trzy kilometry, strata dwadzieścia trzy tysiące, także bitewka naprawdę Jeśli chodzi o obrażenia kosmiczna, kozacka, współczuję tej przegranej, bo drużyna, która się trafiła, no tragedia, żeby tak przegrać przy takim, mając takie wsparcie jeszcze mieć porażkę, no to naprawdę trzeba się postarać chyba. Dobra, tyle z mojej strony, gratulacje wyniku, trzymajcie się, cześć.